Cześć, Michał Gronowski, Pan Grono. Chciałem Wam pokazać w niniejszym filmie, jak golić się zwykłą maszynką na żyletki. Przymierzałem się do tego filmu, najpierw chciałem przetestować maszynkę, którą sobie niedawno kupiłem. I kiedy przeglądałem, jakie możecie kupić maszynki, możecie kupić jednoczęściowe, dwuczęściowe, trzyczęściowe. Zobaczyłem, że można kupić też replikę pierwszej na świecie maszynki Gillette z tysiąc dziewięćset czwartego roku i taką właśnie kupiłem. Jak najbardziej klasyczna, krótka, ciężka. A dlaczego trzyczęściowa? Pokażę Wam pokrótce. Mamy jedną część, drugą część i część trzecią, w którą no, w tym momencie akurat mamy już założoną żyletkę. Żyletki mogą być różne, musicie wypróbować, które dla Was najbardziej pasują. Ja na, na razie spróbowałem mm, żyletkę Merkur, tą, która była dołączona do, do tej maszynki. Też e, kupiłem specjalny e, pędzel do przygotowywania piany, e, kremu w zasadzie. Mamy krem po goleniu, wszystko proraso, wodę po goleniu, krem przed goleniem i mydło do rozrobienia e, piany, pianki do golenia. Wszystko firmy włoskiej Proraso. Jak byłem ostatnio w barbershopie i właśnie używali tych kosmetyków, bardzo odpowiadał mi ten eukaliptusowy e, zapach, który właśnie kojarzony jest z linią zieloną firmy Proraso. Także zabieramy się do roboty. Pierwszą rzeczą, którą powinniście zrobić, to albo po prostu wykąpać się i wziąć gorący prysznic. To zmiękczy troszeczkę was, wasz zarost, pory będą otwarte, łatwiej będziecie się golić. Albo możecie na przykład e, zamoczyć w gorącej wodzie ręcznik i jeśli macie mikrofalę, zagrzać go na półtorej minuty w mikrofali, przyłożyć na chwilę do twarzy, żeby odpowiednio przygotować zarost do golenia, co właśnie robię. Kolejnym etapem będzie nakładanie kremu przed goleniem Proraso z linii zielonej. Jak już wspominałem o bardzo fajnym eukaliptusowym zapachu. Tak naprawdę tych kosmetyków nie potrzeba zbyt dużo. A o co chodzi w ogóle z tym kremem? Tak naprawdę ten krem, moim zdaniem, on zapewnia to, że maszynka bardzo fajnie sunie po skórze i nie zacina się. Oczywiście możecie używać tylko kremu do golenia, ale im więcej tego typu kosmetyków, tym mniej będzie podrażniona skóra i tym łatwiej i przyjemniej będziecie się golić. Uwierzcie, jest to dużo lepsze niż zwykłe, gotowe, rozrobione w aerozolu pianki popularnych marek, które możecie znaleźć w drogeriach. Tak naprawdę nie wiadomo, co jest w składzie tamtej pianki, a tutaj nie macie żadnych sztucznych składników, żadnych parabenów, żadnego silikonu, a tak naprawdę te Kosmetyki, one są bardzo wydajne i nie są aż takie drogie. Takiej dobrej pianki, e, znaczy taką piankę, którą możecie kupić sobie w sklepie, ona tak naprawdę na długo nie starcza, musicie bardzo dużo jej nakładać. Dobra, nałożyłem krem przed goleniem, teraz musimy minutę, dwie poczekać, aż to wszystko wchłonie. Czuć bardzo fajny eukaliptusowy zapach i czuć lekkie pieczenie na skórze. Kolejnym etapem będzie przygotowanie z mydła do golenia, kremu do golenia. Bardzo wygodny jest właśnie ten proraso, to proraso mydło do golenia, bo jest już w takim tygielku. Lekko musimy zmoczyć pędzel i najpierw musimy troszeczkę nałożyć tego mydła na pędzel. No, trochę to zajmuje. Troszeczkę musimy pokręcić. W międzyczasie naleję, akurat nie mam takiego profesjonalnego, profesjonalnej miedzianej czy ceramicznej miski, tylko wziąłem normalną miskę z kuchni. Odrobinę wody. Tak naprawdę no, z tą wodą to musicie testować. No nie ma jakiejś idealnej proporcji wody. Tak naprawdę powinniśmy tak rozrabiać piankę, żeby ona cały czas trzymała się, no chyba trochę za dużo wody dodałem jednak, żeby cały czas trzymała się pędzla. Żeby jak zrobimy tak, to żeby powstawał taki czubek. No trochę za dużo wody. Chyba wezmę jednak troszeczkę więcej tego mydła. O, nawet można rozrobić to mydło bez użycia tej miseczki. O, i teraz kręcimy. No, za pierwszym, za drugim, za trzecim razem nie do końca super wychodzi pianka, ale już mamy trochę jej wyrobionej. Udało mi się jednak trochę szybciej zrobić piankę. Nawet całkiem nieźle mi wyszła, zobaczcie. I teraz nakładamy akurat, no ja mam tak zwaną brodę, chociaż jest to taki trochę brodozarost i gdybym cały się tym wysmarował, to nie wiedziałbym, gdzie mam się ogolić. Więc nakładam piankę tylko tam, gdzie rzeczywiście muszę zgolić zarost. O, bardzo dobrze się trzyma. Powiem szczerze, że chyba to jest najlepiej zrobiona dotychczas pianka, jaką przygotowywałem. Nie jest to bardzo trudne. Musicie trochę poeksperymentować z ilością wody, którą bierzecie do miseczki.
Teraz możemy zaczynać golenie. I jak do tego w ogóle się zabrać? Może co nieco powiem jeszcze o tej maszynce. Jest to maszynka trzyczęściowa Merkur, replika maszynki z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Jest ona maszynką zamkniętą, co znaczy, że niewielka przestrzeń powstaje pomiędzy samą maszynką a żyletką, więc jest to maszynka do codziennego golenia grubego zarostu. Raczej nie możemy nią golić, dlatego że musieliśmy bardzo często ją czyścić. Jest to maszynka zamknięta, co znaczy, że tutaj ta żyletka nie wystaje aż tak bardzo. W maszynkach otwartych mamy takie jakby nacięcia, które pozwalają golić dużo dłuższy zarost. Na przykład tą brodę mógłbym zgolić, bo wtedy te włoski będą wchodziły w maszynkę. Jest to maszynka też średnio agresywna, co znaczy, że kąt jakby padania żyletki nie jest tak bardzo prostopadły do skóry. Jest to idealna maszynka na sam początek i bardzo dobra maszynka do golenia codziennego, która nie wywołuje zbyt dużych podrażnień na skórze. Ok, zabieramy się za golenie. Może wydawać się to dosyć skomplikowane, ale takie nie jest. Chodzi o to, żeby ta maszynka szła mniej więcej w ten sposób od góry, od góry do dołu pod pewnym kątem. Tak naprawdę ona jest dosyć ciężka, dobrze leży w dłoni i pod samym ciężarem maszynki e, jakby ona spada pod swoim ciężarem na skórze. Pianka trochę namokła, znaczy w zasadzie mój zarost troszeczkę się zmiękczył. Przygotowałem sobie tutaj miseczkę, żeby nie odkręcać cały czas wody. No i przystępujemy do golenia. Zacznijmy od szyi. O, jak słychać, jak łapie zarost. Dużo mniej pociągnięć maszynką trzeba wykonywać niż klasycznymi maszynkami systemowymi. Dół już ogolony, poszło gładko, zero zacięć, nawet lepiej niż maszynki systemowe, bo zawsze na jabłko Adama się zacinałem. Czyścimy maszynkę i przystępujemy do golenia góry. Zawsze napinajmy skórę.
Jak widzicie, już się ogoliłem. E, no, jednak jest lekkie zacięcie na jabłko Adama zawsze. Tam się zacinam, dlatego dobrze mieć taki sztyft, żeby zatamować krwawienie. Nazywa się to ałun. Moczymy odrobinę w wodzie i przykładamy, co zaraz to zrobię. Na razie jednak chciałbym spłukać z siebie pozostałości pianki do golenia i będziemy przechodzić do kolejnych etapów. Jak już jestem ogolony, teraz używamy balsamu po goleniu, żeby zmniejszyć podrażnienia. Niektórzy taki balsam wkładają nawet do lodówki, żeby był chłodniejszy i jeszcze bardziej chłodził skórę i łagodził podrażnienia. No i na sam koniec woda po goleniu o bardzo męskim zapachu. Kiedyś używaliśmy wody po goleniu Wars, Brutal, teraz proraso. Nawet szczerze mówiąc nie za bardzo, o może trochę, czuję pieczenie, aczkolwiek to jest dosyć przyjemne. No i mamy wszystko. Jestem ogolony, tak naprawdę nie pozacinałem się, żyję. Wszystko wygląda na dosyć proste, nie zajmuje też dużo czasu. Pamiętajcie po wszystkim, żeby pędzel umyć pod bieżącą wodą. Najlepiej jak go odwiesicie na wieszaczek, możecie go troszeczkę wyżymać z wody. Nie powinien być zamykany, wilgotny w żadnych zamkniętych pomieszczeniach. Maszynkę powinniście rozkręcić i też ją wypłukać ze wszystkich włosków, z pozostałości, z mydła po goleniu. No i możemy iść do pracy. Dla dopełnienia pielęgnacji jeszcze powinienem nałożyć olejek na brodę, żeby była pachnąca, miękka i po tym wszystkim uczesać ją. No i dopiero teraz jest koniec. I jak Wam się podobało, możecie lajkować film, możecie subskrybować, subskrybować mój kanał. Zapraszam na inne porady a propos męskiej elegancji.